Cześć, witajcie z strony kanału Szybko i Łatwo. Dzisiaj jestem znowu z szeryfem. Przywitaj się, szeryf.
Witam.
Dzisiaj gramy w gierkę RLC, a dokładnie Emergency Response Liberty County. Dzisiaj nagram wam taki poradnik, jak no poradnik, no po prostu no można powiedzieć taki gameplay z po prostu <coughs> w RLC jako bandycik. Czekaj, bo mi się nawigacja, dobra. Ja mam kupionego specjalnie Big Guns pod to i mam to najlepszą broń. A szeryf ma akacza, dobra. Więc jedziemy do szeryfa i dzisiaj po prostu będziemy rozwalać pały i chłopie żadnej na cel na dzisiejszy odcinek, żeby było zero pał. Dobra, jedziemy, zobaczymy, co nam się uda. Jaki masz plan, szeryf, ogólnie na to?
To tak, najpierw jedziemy poza miasto, robić kasetkę. Jakiś tam napadzik poza miastem. Potem pojedziemy w stronę miasta i w mieście będziemy coś tam działać.
Dobra. A szeryfa w ogóle twoim zdaniem ta świnia bojowa to jest ona z dobrą bronią, czy taką se?
<clears throat> Ogólnie jeśli umiesz ją strzelać, to jest dobrą bronią.
Chłopie.
Bo jak to ma, wiesz ile kul w magazynku to ma, nie?
No, 200.
To nawet jeśli zadaje jedną kulą 9 AP, to pomyśl sobie, przychodzi ci ktoś, masz tylko kałasznikowa, a on ci nawala do takiej świni bojowej.
To kto napada? A jeszcze mafię trzeba zrobić, chłopie, mafia, mafia, mafia. Ja założę, czekaj, bo nie dostaniemy na to pieniędzy, nie kradnij jeszcze.
Dobra.
Bang, bang, dobra. Teraz muszę ci zapro wysłać. Zaproś gracz, szeryf, dobra. Jest, dostałeś. Bo my pieniędzy nie dostaniemy. Dobra, jest, jesteś w mafii.
Dobra, biorę, biorę.
Dobra, ja też.
Rozwal to, bo ja już... Jeszcze tutaj jest jedno.
A, dobra.
A niestety nie mogę, bo jest ten.
Czekaj. Bo to, a dlaczego w ogóle nie można?
Nie wiem, jakiś ten jest.
A powiedz mi, można tu już napadać?
No, jest.
No tak, można, ale to tam dużo, bardzo często po prostu jest, że mi wyskakuje, że nie możesz tego napadać i to tak. Ja nie mam wytrycha, więc tak fajnie było, jakbyś pojechał do tool shopa, żebyśmy kupili jakiegoś łoma, wiesz, takie narzędzia, bo no.
No wiem.
Ja mam łom przy sobie.
No to możemy łomem to zrobić. No to możesz... No to możesz łom.
Jakieś auto poszukać.
No. Trzeba, trzeba. <clears throat> Trzeba.
Trzeba? No trzeba. O, policja.
Dobra, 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 dobra. Atakujemy. Tego nawalamy. S z nim. O kurde, to jest ta policja cię zabija.
Dobra,
Chłopie, ja sobie poradzę, chłopie. Ty mi
dobra, ja musiałem przeładować.
więcej damage'a ty mi zadałeś niż ten policjant, szczerze. Dobra, dobra, spada, czekaj, bo to szkoda pieniędzy.
Ja nie...
Dobra, spadamy, bo ja nie czuję się tak. Jeszcze 131 ammo mam. Więc fajnie. Ja ogólnie zbieram w policji na takie auto. Taką jakby, no, tak jakby, no nie wiem, taki tir. Nie wiem ci powiedzieć, potem po nagrywkach mogę ci pokazać. Dobra.
Aha, dobra, chyba wiem, o co ci chodzi.
Dobra,
Berkatkę?
nie wiem, taki ostatni samochód za 189.
Jezu, to się nie opłaca.
Czemu? To drugie.
To prawie w ogóle nie jedzie.
Dobra. Dobra, ja chronię nas. Chłopie, jadą pały, chłopie, jadą, ja undercover jedzie.
Wsiadaj, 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 wsiadaj.
Jedź, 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 go, go, go. I pół tysiąca wleciało, 1,5 tysiąca wleciało. Dobra, dawaj, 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 napadamy na nich, chłopie, napadamy, no chłopie.
Nie, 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 tam jest za duże zgromadzenie.
A co, big świnia bojowa by sobie nie dała rady?
To mnie... Niby ta, ale jeśli jest tak dużo osób, jeśli jest dużo osób i by w ciebie nawal...
A dlaczego? A dlaczego? Dawaj napadniemy.
To najpierw by trzeba było do Tool Shopa.
Ja dwóch załatwiłem na połowę HP kiedyś. Dobra, jeden ja, drugi ty. Nie mogę.
Czekaj,
You are robbing cash, robbing too fast.
ja wiem, o co chodzi, bo nie możesz za szybko też obrabowywać.
A w ogóle dlaczego policja nie ma na przykład jako SIK masz tylko jedną, masz tylko dwie duże bronie, a maszynową masz tylko jedną i nie masz jakiejś świni bojowej? Moim zdaniem w SIK tego, no SIK, bo już JSH, no zespół SWAT powinien mieć tego, przynajmniej świnię bojową, bo jakby to są bronie takie, że...
Nie. To by nie miałoby nawet tego sensu.
Czemu?
Policja z karabinem maszynowym? Widziałeś to kiedyś? No raczej nie.
Ale G36 mieli.
No tak, ale to nie jest taka duża broń. To nie jest taki typowy karabin maszynowy. To jest bardziej karabin szturmowy.
Ale on też możecie powalić, nie?
No każda broń.
No, ja mi się wydaje, żebyśmy pojechali sobie trochę dymy porobić w mieście, bo tego 6 minut nagrywania, byśmy...
Uj, bo...
O ja, dawaj porobimy jakieś dymy w mieście.
O.
Żeby widzowie się nie nudzili.
Dymy w mieście.
No. Czemu nie?
Czekaj, o, zatankuję.
No.
Oj, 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 oj. Czekaj, uciekam, uciekam.
Ale po co?
Czekaj, nie, bo za chwilę tutaj się zleci dużo osób. A jeśli będziemy poza miastem, to wiesz. No nawet nie widać go, no ale to nie jest ważne zbytnio.
Ile? Dawaj, dawaj, byśmy tego odstrzelili, chłopie. I byś kaska była, no bo przecież za odstrzeliwanie policji jest kaska.
A ty myślisz, co ja chciałem zrobić?
No nie wiem.
O, jaki zawrot.
Dobra, dobra. Hamuj, hamuj. I dwóch zabijamy. A to jest mój kolega, ty pa, to jest mój kolega. Wysiadamy i chłopie nawalamy. Tego. To jest puste.
Gdzie jest policjant?
Nie wiem, ale to jest mój kolega w ogóle, widzowie. Pa, jakie ma auto.
Dobra,
Ale laga mam, ale mam laga, dobra.
no, dobra się.
Spadamy.
No.
Będzie na nagrywkach, trudno.
<laughs> No trudno. O Boże.
Wszystko. Czekaj, a ja mam lagi, nie, chłopie.
Bot.
A ja mam takie lagi. Ty też masz lagi? Za szybko jedziesz, szeryf, bo mi nie wczytuje.
Nie. Dobra, jadę powoli.
Weź po tego, ja chyba będę musiał wyjść z serwera. Weź, staj na chwilę, bo ja muszę trochę postacią pogimnastykować. Czekaj. Dobra, sorry. Musiałem zrobić, bo dobra, jedź. Nie aż tak szybko, bo...
Dobra, jeden.
Jedymy, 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 jedymy.
Budowa. Budowa.
Dobra. Dawaj, jedź po tego, jedź po... Robimy chaos w mieście.
A, już.
No chłopie, no my krążymy od, ja ci powiem zaraz, czekaj. Widzowie, my od 9 minut jedziemy, nic nie robimy. Trzeba jakiegoś policjanta odwalić, bo jedziemy tylko tym autem i jedziemy. Ja to rozdzielę na dwie części, bo jedna część jest nudna, druga, mam nadzieję, że będzie ciekawsza, dobra?
O,
O ja, dawaj tam pałę.
gdzie jest?
Tam, weź jedź. Po prostu jedź na spawna, jedź na spawna. Ja chłopie świnią, bo ja wam rozwaliłem, nie wiem, trzech policjantów na raz, a mieli po full HP.
Dobra, robimy napad szybki.
Ale mam laga, ale mam laga, chłopie, czekaj. Na co? A tu się da napad. Ty. Gdzie napad? A tu wszędzie. Dobra.
Nie tutaj, tylko tutaj jest kasetka.
No. To dobrze, na dealershipa możemy napadnąć.
Dawaj, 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 dawaj do mnie, dawaj do mnie.
Albo mam lagi.
Tam nic nie ma. Dobra.
Dobra, jedź, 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 go, go, go. Dobra, robimy jeden napadzik na policję i zakończamy ten odcinek. Dawaj. Jedź na jakąś policję, trzeba trochę pozarabiać i potem tego, nie? Potem zrobimy drugą część. W ogóle macie link do kanału szeryfa w opisie, wejdźcie tam i dajcie mu suba, on też nagrywa z RLC, polecam. Dobra, wysiadamy i teraz tak, jest pusty, to teraz tak, wchodzimy tutaj i czekamy na pały. Jest w środku? To chłopie nie ma.
Ej, nie, ja rozwalam tutaj.
Ale on jest w środku. O kurde! Musimy się przeładować. Bo to się trochę długo ładuje, to się trochę długo...
Pali się.
Dobra. Chłopie.
A, nieważne.
Ale chodź, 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 chodź. No dawaj, czekamy na pały, no bo ja jakaś na pewno się zrespi, tak?
Podjadę bardziej.
Tu chodź i od razu go nawalamy, chłopie. Siłownia w Liberty County. Ty. Ty w ogóle ile spał? 7 pał, chłopie. Dobra.
8.
O.
Bo jeszcze jeden szeryf.
O to 8. Dobra, no widzę, że tutaj nie ma nic.
O, kolega przyszedł.
O, dawaj, dawaj, dawaj.
O, kolejny, dawaj, nawalamy go, nawalamy.
Nawet kiedy będę sam.
La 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 la. Dobra, koniec, koniec, szeryf, bo... Paralizatorem gówniany. Ej, co jest? Ej, spadamy, spadamy, bo ja mało życia. Spadamy, chłopie, spadamy. Leć!
No, dobra, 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 nie, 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 rozwalili auto.
O ja. A to ty, sorry.
Uciekam, uciekam na pieszo.
A ja pieniądze zbieram, chłopie. Dobra, spadamy. Chłopie, pomóż! Help! Dobra, no i tym akcentem musimy zakończyć dzisiejszy odcinek. Pewnie padniemy, poczekaj. Musimy uciec. Ja nawet nie wiem, chłopie, gdzie uciekam, nie wiem. O kurde, oni jeszcze strzelają, no i dedłem.
Ja jeszcze żyję.
Dobra, widzowie, no to i tym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję na kanale. I cóż, do następnego. Drugą, nagramy jeszcze drugą, nie bójcie się, nagramy ciekawszą drugą część szeryfem. Zostawcie suba i lajka, żeby być na bieżąco. Siema, ilo, niara!